No, dzień dobry kochani, ja się właśnie spakowałam na swój panieński. Jestem podekscytowana na maksa. Wróciłam dzisiaj też z makijażu próbnego, ślubnego. Powiem wam, że jest okej ogólnie, ale nie wiem, ja mam tak, że jak ja się sama pomaluję, jestem też turbo wybredna, to po prostu wiem jak co jak, wiecie, jak tam z okiem, jak z, z brwiami, jak z kolorem i tak dalej. No więc ogólnie jest całkiem okej, ale pewnie będę musiała to jeszcze jakoś tam dopracować, ale no się jaram strasznie. Także jestem już spakowana, zaraz podjeżdżają po mnie dziewczyny. Nie wiem gdzie jadę, nie wiem co i jak, nic nie wiem ogólnie, mam tylko pewne wytyczne na zasadzie co zabrać, jak się tam spakować i tyle. Więc w sumie zobaczymy, co z tego będzie, ale już wiem, że będzie super. Pogodę mamy w sumie całkiem spoko na teraz, bo przed chwilą jeszcze padało, a teraz wyszło słońce, więc jest okej. Jutro ma być taka główna impreza, bo wyjazd jest na cały weekend, więc jutro ma być tak trochę już lżej, bym powiedziała, że tego deszczu ma być już mniej, o ile w ogóle, mam nadzieję, że nie. Ale poza tym to już się rozpogadza, więc jest fajnie. Nie wiem, gdzie jedziemy, ale i tak <laughs> jestem podekscytowana.
Dobra.
I nagrywa się tylko, żeby, żeby się nagrywało.
Dobra. Jak emocje?
Nie wiem, co się dzieje, jak ktoś mnie tutaj porwał, mam zakryte oczy. Nie wiem, co się dzieje.
Już zasłaniaj oczy.
Dobra, możesz nagrywać, bo to i tak kawałek, jak to pięć minut będzie, to po prostu...
Tylko będziesz musiała mi dać rękę. O, czekaj. Możemy? Dobra, teraz mi daj rękę, tylko ja będę, tak, i teraz będą stopnie, dobra?
Dobra. Dobra.
Czekaj. Dobra, chodź.
Dobra.
Dobra, i idź pierwsza.
Dobra. Dobra.
Możesz odsłonić oczy.
<gasps> Yeah! Dzięki! Czy jestem Barbie? Tak! Tak, chyba jest Barbie! Dziewczyny, ale ekstra! Oczy zakneblowane, nie wiem, co się dzieje. Wy tak same to zrobiłyście.
Jest na twoją rękę.
Mam teraz dwa! Dzięki Paulina za to nagranie. Tam ktoś na mnie wyskoczy, ktoś na mnie tam czeka.
Piosenka leci.
Czekaj, czekaj pięć sekund.
Podgłoś się. A, to jest ta. Ja, no, później ci opowiem historię z tą piosenką, ale...
I'm just Ken! To jest Wojtka ręka!
Tak.
Ja się stresuję, czy ja mam tam chodzić już?
Tak. Tak. To się drzwi są przesuwne ogólnie, tak.
Ja będę zaraz pchać. Nie! Nie!
Pokaż, Paula, co tam dostałaś? Zbliżenie.
To jest mój Ken! To jest mój Ken! To jest mój przyszły mąż! O mój Boże! Nigdy sobie nie zrobi fryzury na blond! Nigdy! Prawie jak Ryan Gosling! Prawie jak Ryan Gosling!
Naprawdę.
Ja chciałam to otwierać?
Możesz otworzyć, tak.
Mogę, czy tak?
No, generalnie taki jest plan.
To mi się też podoba, nie miałam białej. Ale serio, z tym Kenem. Jest jakieś numery do ten?
Nie, nie, nie.
Złoty, dobra. Z tym Kenem to po prostu rozwaliłyście mnie, rozwaliłyście naprawdę.
Nie koniec.
Z tym Kenem to jest...
Jaki piękny, taki, taki naturalny, taki platynowy.
Ale tego, tego pierścionka, słuchaj.
Dziękuję wam bardzo, dziewczyny. Jest lampa włączona? Tak.
A potrzebujecie więcej światła? Aha, z lampą. Nie widać tego. Ale fajnie w sumie wyszło.
No właśnie takie chciałam, no super. Ale przepiękne, no zrób tego, to jest po prostu cudo.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Zanim zjemy, moja siostra powiedziała, żebyśmy zrobiły jakieś ładne zdjęcia, więc...
Zanim... Tak, teraz to wszystko zeżremy. To jest jaskinia Kena.
Robimy jajówę.
Robimy jajówę, idziemy nagrać jajówę.
Chcesz nagrać? Proszę bardzo.
Mm, no jest Paula.
Paulina, mamy podwójne aparaty.
Nasz piękny tarasik.
Wspaniale.
A tam mamy piękny widok i tam jest Śnieżka chyba.
Proszę nagrać.
Tu będą huśtawki. Nasza balia na dzisiaj.
One tam się tak posrały w tym przecież.
Aha, no tak!
Na przymiarkach sukni ślubnej, ta jedna po prostu wyszła na koniec. Jezu, na ulicy się posrała. Filmie druhny, nie wiem, czy oglądałaś.
A, nie, chyba tak kiedyś.
Żeby nie było, nie jesteśmy skasowane. Nie jesteśmy skasowane, nie, to jest po prostu zmęczenie.
To w ogóle nie to.
Tutaj nasze torciki.
Jeee, czekaj, żebym trafiła. To ja. To zdjęcia tylko.
I można jeść?
O, sanko zrobiłam! <laughs> Ale się udało.
Prawda? A to nie ty otwierałaś wtedy?
Nie, to ty.
A ty stałaś obok mnie i tylko patrzyłaś, czy nie wybuchnie, tak?
Tak, tam. Nie, stałam, żeby mi nie walnął korek.
To ja wyjdę, bo ja się boję. Uwierzcie ten moment.
Też musi być za kamerą.
Tutaj zmęczyłam. Do odmierzania, ale...
To jest e, aperol. Po prostu, legitny.
Chyba widać, nie?
Nagrywałam.
To jest taki penis, nie?
Pokaż do kamery. Pokaż.
Chcesz jeszcze ozdobić bardziej sobie tego
No jest penis, jest! Dziękuję, pani asystentko.
Spoko.
Jest jakie to jest gorące!
No super.
O!
Ale pięknie chlorem pachnie.
Się aż za gorąco, bo jak weszłam, to takie, o jest tak gorąco! A Klaudia dalej pompuje! Ale wiesz co, mogę nie wychodzić już teraz.
To nie wychodź.
Jak już, jak już weszłam, to jest tak fajnie. Ale serio, chodźcie, żeby e, normalnie nas ten wiatr nie, też nie złapał.
A few moments later.
Paula? Aparat jest wodoodporny?
Co?
Mogę z nim?
Nagrywa się?
Mogę tam iść?
Nie, ale możesz na chwilę podejść. Nie, nie, ale możesz podejść.
Przygotowane.
Nie, ale myślisz, że to jest przelotne? Dopiero weszłam, jest tak smutno po prostu. Fajna ten Maria, fajny ten wyjazd tutaj, no. To jest takie oczekiwania versus rzeczywistość.
Przygotuj może tam kieliszki i weź cytrynę i możecie lód sypać.
Przywiązane.
Otwórz! No otwórz! Co, stripteaser? Zobacz, jaka zawiedziona. Obiektyw się przyda jednak, tak?
No tak! No dobrze, no to... Idealny. No też macie, no macie, ty masz ulubiony różowy kolor. Paulina akurat chwilę wcześniej, jak ja nie lubię różowego.
Palił i to do ręki na pewno nie.
Zepsuta, więc może spróbować z tyłu, po prostu niech to się...
No.
Trzymasz pa Paula jedną racę?
Paula,
Czy my mamy trzymać wszystkie tylko, a ty idziesz dać racę?
Która ma zapalniczkę?
Chyba Paula, ale chodź blisko w razie czego. O, jest dym, tam dym, właśnie o to chodzi.
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi.
Tak.
Zmienia siebie?
Chodźcie tu dookoła. Tak blisko. Frajda. Dajcie niżej racę teraz.
Tutaj jest podnoszę.
No, super. Czy jak teraz robimy?
Nie mogę. To mam ściągnąć tą bibułkę?
Tak.
Nie chce któraś trzymać? Nie, nie chcę. Nie, dzięki, dzięki.
I kucnij.
Mam tak stać?
No, tak. Bridal? O, super. Ja miałam takie, że w połowie już musiałam zamknąć oczy. Dobrze, i tak super poszło. Na palec.
Mniejszy ten trzeba było wziąć.
Mogłyśmy ten mniejszy wziąć, co?
No. A potem ganiał już połowę pola.
Dobra.
Where my girls at? Where my girls at? I got that bling bling. I'm getting icy.
Na stopie też wodę, więc musimy jakoś tak w miarę szybko robić w wodzie.
A. Dobra.
A rzeczywiście no,
To nie słychać, naprawdę. Teraz takie naturalne. Rozmawiamy.
że gadamy.
O, takie fajne, przyjemne.
Ale to było...
Fajna ta woda taka, nie?
Takie zabawne to wszystko.
Jej! Kurde, to jest taka masterka grilla, że lepiej nie ma, lepszej nie ma.
Mhm. Gorzej, gorzej jak zgaśnie.
Na całym wyjeździe. Zdrówko. Stawka jest zajebista. I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał. Jest wspaniale.
Wylosować sobie tę kopertę.
Wow!
W ogóle to nic nie da, nie?
A można... Mam czytać na głos? Tak.
Mhm.
Pewnego dnia słonecznego wybraliśmy się do domku przy lesie ukrytego. Leżaki porozkładaliśmy, trochę <laughs> powspominaliśmy o duchach, pogadaliśmy przez te głupie żarty. Związek z nim skończyłaś? Na szczęście zdanie szybko zmieniło się, było coś takiego. Powiedziałam, to koniec! Tak, powiedziałam coś takiego.
Nawet mi to opowiadała kiedyś.
Niedługo po tym się z nim zaręczyłaś. Więc razem z rana jeździłyśmy na zajęcia szybko. Liczne spotkania i długie pogaduchy, więc że zawsze dodajesz mi otuchy. Sesje zdjęciowych narobiłyśmy co niemiara. Dzięki tobie poczułam, że pozowanie to nie siara. Problemy żołądkowe chyba po sobie odziedziczyłyśmy, choć nie przeszkodziło nam to na pikniku, gdy piasek zjadałyśmy. <laughs> Czegokolwiek doświadczysz, siostro kochana, pamiętaj, że mawiają, wesela rana się zagoi sama.
Dzięki. Tego w drukarni też się śmiali, jak drukowała.
Tak. Wszystko działo się we wrocławskim pubie z szemraną klientelą. A mimo upływającego czasu trochę zajęło mi uświadomienie, że to szto Paula, a nie Paulina jesteś.
O, średnio.
Znowu sentyment kałowy.
Chodziło o Leonkę.
O Leonka przecież zestał się u was w łazience.
Przystojny z ciebie facet i ten kolczyk tu.
I przystojnie siebie Wojtek.
Poznały się dwie fajne babeczki. Entuzjastyczna fotografka i sepleniąca top modeleczka. Gdy jedna na zajęciach zasypiała, to druga z ciężkim tornistrem z książkami od polskiego latała. Ciekawe która! W chórze niedługo razem śpiewały, bo modeleczce struny się przerwały. Modeleczka telefon utopiła, szybko pieniądze straciła, a Pauleńka serwisowy opłaciła, no nie wiem. Papieru zawsze miałyśmy... Papieru zawsze miałyśmy w bród, bo księciu na carrefourowskich promocjach zapasów robił na księciunia z miotłą od rana czekamy. Pauleńka nie wiedziała, gdzie śmieci wyrzucać przez rok, to miło było mieszkać. No wiesz co? Ej, ja nie mam zębów! <laughs> Dlaczego?
No właśnie nie wiem, czemu ta lapiryna ci tak zrobiła.
Sorry, ja nie umiem w rymowanki.
Te długie, leniwe, letnie wieczory były dla nas jak bajka. Właśnie się to za huśtawce mi się przypomniało od razu. Nasze fazy z odchudzaniem i odmawianiem zjedzenia kolacji na rzecz wyprawy na rolkach do Biedronki po reklamówkę słodyczy były bardzo, bardzo dojrzałe. Jezu, pamiętam to. Dziś nie wiem, jak mogłyśmy podpijać wino mojego taty. Mam nadzieję, że twój ślub będzie taki, jak sobie wymarzyliście z Wojtkiem. Będę z wami całym sercem. Dziękuję. Ja nie płakać. Spodziewałam się tego. No właśnie, to naprawdę niezłe ciacho, ale naprawdę niezłe
Jaka przystojny.
To jest wersja Mirek Wojtek.
ciacho. Bez nie, Klary tam nie było wtedy, jak się poznały, poznaliśmy z Wojtkiem, nie?
To byłaś ty była?
Była.
Ty byłaś? I Klara też była?
Klara też była.
Aha, bo ja już właśnie zgubiłam potem, bo czy to byłaś ty, czy to była Klara i myślałam właśnie, że to byłaś ty, a potem Wojtek mówił, że jeszcze Klara była.
I mi też możesz, no.
Ploty tam byli? Były? Serio?
Dawajcie, pójdziemy do rejsu, bo Kama chciała też złożyć mu życzenia. No ja stwierdziłam, że tylko i wyłącznie na jednego drinka, w sensie jak coś, nie?
O, tak było, no.
Na jednego drinka, no bo wiedziałam, że im się po prostu nie spodoba taki klimat, nie?
No.
No i co się okazało, że do czwartej nad ranem przecież siedzieli.
No. Eee, e, tak, to moje.
To moje.
Bo ja już mam swój.
A, no.
Pardon.
Eee, no tak, raz, że to było miejsce w ogóle nieoczywiste, jakby Wojtek tam normalnie by się nie znalazł nigdy. Sam z siebie. Tak w ogóle się zdziwiłam, bo wiesz, jakby tam jak się wchodziło, no to nie wiem, kilka było osób znajomych, a tak to jak byłam taka, wiesz, co w ogóle robią inni ludzie, których nie znam. Tak, to było takie, kim oni są w ogóle, nie? Czy zawsze co sami swoi przychodzą?
Generalnie y, później obejrzymy, jakie były jego odpowiedzi na te pytania.
A, dobra, okej.
Czyli wiedza jakby o Wojtku.
Dobra, dobra, sprawdźmy to.
Ym, tak, jesteś, czy jesteś gotowa?
Chyba muszę.
Jaka jest Wojtka ulubiona drużyna sportowa? Po prostu sportowa.
Lakersi. Ej, Milan!
No A C Milan.
Milan! Wiecie, bo on ma różne typy.
Jaki jest Wojtka wymarzony samochód? No ja ci nie podpowiem. Tak się patrzy, tak.
Mrugnij dwa razy jak coś. Kim Wojtek chciał.
Chciał zostać, jak był mały, no.
Czy to może być jakiś śmieciarz?
Śmieciarzem. Co, szczery wywiad, nie?
Nie, wszystkie dzieci są ze śmieciarzami, jak byli są mali, albo strażakami. Ale wszystkie dzieci jak podjeżdża śmieciara, o, śmieciara!
Ja chciałam być nauczycielką, a nie śmieciarzem.
Gdyby mógł wybrać dowolne miejsce na świecie, to zamieszkałby w...
Ja bym pomyślała, że we Włoszech, ale on jest takim patriotą, że nie wiem, czy nie w Polsce. Ostatecznie.
W Polsce.
Głośniej.
W Polsce. Rzeczypospolitej Polskiej. Albo we Włoszech ewentualnie.
Czy miał kiedyś jakiś śmieszny nawyk lub zachowanie, o którym mu ciągle przypominasz?
Którego już nie ma.
Kurde, miał dużo takich durnych rzeczy. Na przykład, nie wiem, chował rzeczy, przekręcał piosenki zazwyczaj po prostu, które mi się podobały, jakieś takie durne teksty robił potem z nich.
Krzyczenie. Głośne jedzenie.
Głośno je.
Pamiętam, jak raz z Paulą się spotkałam i jechała tramwajem i ktoś za nią jadł jabłko.
<laughs> Chciałam, że dostanę. Nie wiem, chodzi głośno w kapciach późno, kiedy ja może ma nie chodzić.
Chrapanie, chrapanie sto procent.
Ale nie musisz tak patrzeć w podłogę. <laughs>
Jaka była <laughs> najbardziej szalona rzecz, którą zrobił?
Oświadczył mi się. <laughs> Pojechał na role, rollercoasterze, ale on bo się mega boi i ma lęk wysokości, więc to też bym dodała.
Zakrętka od słoja.
Rollerko tak, yy, tak, biorąc pod uwagę mój lęk wysokości skrajny, może nie skrajny, ale duży, tak. Yy, kilka kolejek górskich w Stanach, w parku rozrywki. Pod rząd.
Jakie są twoje ulubione kwiaty?
Białe.
Białe.
Kim chciałaś zostać, jak byłaś mała?
Piosenkarką.
Piosenkarką.
Kartką.
Jakich potraw nie zjadłabyś nigdy w życiu?
O Jezu, wątróbki, flaki. Kaszanka.
Golonka.
Gdybyś mogła wziąć ze sobą tylko trzy rzeczy, to na bezludną wyspę zabrałabyś?
Posiałam aparacie, ale kurde, się go ładowała.
Jedwabny wałek do włosów.
Pewnie wzięłabym jakąś zapalniczkę.
Jedwabny czepek do włosów.
Książka.
Książka.
Książka, tak? Dobra.
Piankę z Ritualsa.
Kto z was jest bardziej kłótliwy?
Następne pytanie.
Wasza ulubiona forma spędzania wspólnie czasu to?
Wycieczki jakieś. Lubimy oglądać wspólnie Hotel Paradise.
No dobrze, to dziękujemy serdecznie. Brawo, gratulacje.
Zdałam? Zdałam? Fajnie to było w sumie. Fajnie, że zajebiste.
Zaraz zobaczysz, jak Wojtek odpowiadał. To się pokrywa.
Zajebiste. Ja jestem ciekawa. Klaudia po prostu pogromczyni. Gdzie to ty zabierasz pająki?
Oh shit, man.
A widziałam, widziałam to samo!
To jest G-klasa? To jest G-klasa. Mercedes G-klasa, okej. Chociaż, ale ewentualnie jakiś retro Mustang też bym.
Nie!
Kim chciałeś zostać, jak byłeś mały?
Śmieciarzem.
Nie!
Ja miałam wrażenie, że ty odpowiadasz identyko, nie?
Tak! Jestem aż w szoku, że tak można.
Where my girls at?